Siema, siema, ja jestem Dushi DushiiMa, jesteśmy w tym samym miejscu, co ostatnio skończyliśmy i wlatujemy do Triss na górę do pokoju. Aha. Gdzie jest Triss? Gdzie jest Triss? Uuu, Lamberta nie ma. Niewiasta w łóżku, fajnie, fajnie.
O, o, o.
O, już jęczę, hehe. Podarunki.
Dziękuję, Geralt.
O, już normalnie można mówić.
Mam nadzieję, że ten eliksir pomoże.
Miałam straszne sny. Śniło mi się, że Lambert jest ze mną. Wpatruje się we mnie i mówi: tylko mi tu nie umieraj, Merigold. Przecież jesteś przemądrzałą wiedźmą, która wszystko wie najlepiej. O, Geralt, tak się cieszę, że cię widzę.
<laughs>
Z czego się śmiejesz?
Cieszę się, że lepiej się czujesz.
Wiem, że powinniśmy już ruszać, ale mam ochotę jeszcze pożegnać się z Kaer Morhen. Dotrzymasz mi towarzystwa?
Mm.
Z przyjemnością.
Pewnie, że potrzyma.
Chcę pobyć tu jeszcze chwilę.
Nie powiedziałam ci jeszcze, jak bardzo się cieszę z twojego powrotu. Kiedy cię zobaczyłam, emocje, uczucia, które starałam się stłumić, wróciły ze zdwojoną siłą.
Uuu, fiu, fiu.
Wybacz, Triss, ale nie jestem jeszcze gotowy na rozmowę o przeszłości.
Romantiko się robi.
Oczywiście, nie powinnam naciskać, to pewnie te emocje. Na moc. Zachowuję się jak nastoletnia dziewczyna.
Uuu.
Dobrze, wróćmy do teraźniejszości. Rozmawiałam z Vesemirem. Powiedział mi, co się stało. Jest mi strasznie przykro. Zawiodłam was. Wybacz mi.
No nic się nie stało, nic się nie stało. E, każda popełnia błędy, nie ma czym mówić, nie ma nic do wybaczenia i no, dokładnie.
Nie ma nic do wybaczania i bardzo nam pomogłaś. Radość, której doznałem na wieść, że żyjesz, ciężko porównać z jakąkolwiek inną.
Ach.
Chyba że z taką jak w tej chwili, gdy patrzę na ciebie.
Geralt, tak bardzo tęskniłam. Chodź, sprawdzimy, czy to rozpadające się najlepsze łóżko w Kaer Morhen jeszcze się do czegoś nadaje.
Uuu, fiu, fiu. Miecz spada z łóżka. Poduchy lecą. Okej, karta zdobyta pierwsza. Triss Merigold.
Ach, Geralt, byłeś wspaniały.
No raczej nie inaczej, wiadomo.
Jak zwykle.
Jak zwykle?
Ty naprawdę nic nie pamiętasz?
Niestety.
Jak się skończyła walka?
Włamali się do laboratorium, zabili Leo, ukradli mutageny i uciekli.
Biedny Vesemir. Kolejny z jego wychowanków zginął przedwcześnie.
Czekaliśmy na ciebie z pogrzebem.
Dziękuję. Co do waszych osławionych mutagenów, konsekwencje mogą być katastrofalne. Nie traćmy więcej czasu. Chyba że chcesz o coś spytać.
Co tu mamy ciekawe zapytania?
O, konsekwencje krwi. O, ale co z pamięcią?
Mogłabyś przywrócić mi pamięć?
Nie wiem. Musiałabym cię zbadać. Zresztą istnieje duża szansa, że pamięć wróci sama. Najlepszym lekarzem jest czas.
Mhm.
Jak duża szansa?
Naprawdę trudno powiedzieć.
Czyli leczenie na N F Z, spoko, kumam.
Badania umysłu są skomplikowane. Gdybym wiedziała, co spowodowało utratę pamięci, byłoby znacznie łatwiej.
Cóż, teraz nie ma czasu na badania.
Geralt, możemy już iść?
No spoko, to powiedz jeszcze o konsekwencjach kradzieży i lecimy.
Wspomniałaś o konsekwencjach kradzieży.
Większość czarodziejów i władców sprzedałaby własną duszę, aby dostać w swoje łapy te wasze mutageny. Większością powoduje żądza władzy, chciwość, albo i jedno i drugie. Problem w tym, że aby skorzystać z tej wiedzy potrzeba czarodzieja, który opanował arkana w stopniu co najmniej mistrzowskim. A takich jest niewielu.
A bogaci kupcy? Książęta, królowie?
Być może. Wszystko jest możliwe. Szkoda czasu na czcze rozważania, mamy za mało informacji.
Masz rację.
Geralt, możemy już iść?
No dobra, to ruszajmy.
Ruszajmy. Nie dajmy Vesemirowi czekać.
Vesemir nie czeka.
Chodźmy więc.
Nie wiemy, skąd przyszli bandyci, ani kto za nimi stoi. Podróżując w grupie będziemy zwracać uwagę, a rozdzielając się szybciej odnajdziemy ich ślady.
Udam się na zachód. Mam tam trochę kontaktów.
To ja idę do Kaedwen. Chyba że ktoś jest przeciw.
W porządku. Gdzie ja mam się udać?
Pójdziesz na południe, do Temerii. Król Foltest ma wobec ciebie dług wdzięczności. Kiedyś odczarowałeś jego córkę. Może tam natrafisz na jakieś ślady. Triss, co zamierzasz?
Spróbuję uruchomić swoje wpływy. Jak się czegoś dowiem, skontaktuję się z Geraltem.
Jeszcze krótkie pożegnanie wiedźmińskich ziomeczków i każdy idzie w swoją stronę.
Postaram się jak najszybciej zebrać informacje i odnaleźć cię w Wyzimie.
Triss.
Nic nie mów, Geralt. Nie znoszę pożegnań i jeszcze się rozpłaczę. A nie ma nic bardziej żałosnego niż płacząca czarodziejka. Nie daj się zabić. Drugi raz tego nie zniosę. Żegnaj, Geralt.
Do zobaczenia.
Niestety udało mi się ukraść.
Karolino, jestem zmęczony.
Już niedaleko, zaraz będziemy na miejscu.
Rozdział pierwszy. Mhm.
Zimno mi.
Kupię ci ciepłe mleko z miodem. Hm? Chcesz?
Tak, chcę mleko.
Kurde, mleko z miodem ciepłe. Brzmi broken.
Co to za psy?
Jakie psy? Alwin, zrób dokładnie, co ci powiem. To bardzo ważne. Biegnij najszybciej, jak potrafisz do karczmy. Nie oglądaj się za siebie. Zrozumiałeś?
Te psy są złe.
Biegnij!
O kurde, jakie bestie. Dobra, ale chyba ucieknę, już blisko mają.
Co jest? Zamykaj bramę!
Aha, zamykaj bramę.
Bestia! Bestia atakuje! Alarm!
O nie. Strasznie dużo śmierci w zbyt krótkim czasie.
Geralt, Melitele cię zesłała. Za bramą jest kobieta. Psy zaraz ją rozszarpią. Zrób coś. Ratunku! Nie! Nie! Nie!
Nie waż się otwierać bramy! Bestie wpadną do środka!
To prawda. Te psy są bardzo niebezpieczne.
Nie pochodzę stąd, ale widzę, że jesteście bardziej potworami niż ludźmi. Odsunąć się! Sam ją uratuję!
Stój! Nie poradzisz sobie sam!
Niech cię szlag! Wszyscy zginiemy!
Boże, co za ludzie, co się dzieje? On już zginął? Co jest? Kurde, ziomek zginął.
W mniej niż sekundę, no.
Co to było?
Ani chybi magia.
To bestia!
Jaka bestia.
Geralt!
Oto nadchodzi czas miecza i topora, białego zimna i białego światła. Czas szaleństwa i pogardy. Tet Deiret, czas końca. Świat umrze wśród mrozu, a odrodzi się z nowym słońcem. Odrodzi się ze starszej krwi, z Hen Iker, z zasianego ziarna, które nie wykiełkuje, lecz wybuchnie płomieniem.
To wróżba Itliny, stara elfia przepowiednia. Mam nadzieję, że nic mu się nie stało.
Oby. Wygląda na to, że ocalił nas przed bestią.
Tak. O, Alwin poczuł się lepiej. Znajdę kogoś, kto się nim zajmie. Nie powinien zostawać bez opieki. Tymczasem zatrzymamy się w karczmie.
Poczekaj chwilę. W trakcie podróży natknąłem się na zdziczałe psy. Były inne niż te tutaj. Mam na myśli coś więcej niż zieloną sierść. Wiesz coś o nich?
Zdaje się, że terroryzują wioskę od jakiegoś czasu. Co kilka dni kogoś zabijają. Przewodzi im wielki pies, czy też może wilk. Nazywają go bestią.
Może znajdzie się ktoś, kto zapłaci za zabicie bestii.
Wiedziałam, że będziesz chciał się tym zająć. W końcu taka jest rola Wiedźminów, prawda?
No wiadomo, że tak.
Ale dość już o potworach. Co ci tu sprowadza?
Szukam mężczyzn z broszą w kształcie salamandry. Nie widziałaś może kogoś takiego w okolicy?
Ciii, nie tak głośno. Faktycznie był tu ktoś taki, ale wieśniacy dostają szczękościsku na samą wzmiankę o nim. Może Wielebny będzie wiedział. W sprawie bestii też najlepiej udaj się do niego.
Tak zrobię.
Chciałbyś mnie o coś zapytać?
Co teraz z Alwinem?
Co się teraz stanie z Alwinem?
Nie wiem, na razie będę się nim opiekować. Może ktoś z wioski zechce go przygarnąć.
To rezolutny dzieciak, na pewno ktoś się znajdzie.
Chciałbyś mnie o coś zapytać?
Mm, co robisz w wiosce? Skąd ty mnie znasz?
Tak właściwie to skąd mnie znasz?
To ja, Shani, nie poznajesz? Co się z tobą działo? Słyszałam, że zginąłeś podczas pogromu w Rivii.
Niestety straciłem pamięć. Moje wspomnienia ograniczają się do kilku ostatnich tygodni.
Obawiam się, że nie mogę ci pomóc. U nas na północy neurologia jest jeszcze w powijakach. Słyszałam jednak, że czasami pamięć wraca.
Nie jest tak źle. Zaczynam się powoli przyzwyczajać.
Z niechęcią przyznaję, że czarodzieje są w tej dziedzinie skuteczniejsi. Może któryś z nich mógłby ci pomóc.
No, coś pokmini się w tym kierunku.
Po raz pierwszy od dłuższego czasu trafiłem na trop salamandry.
To dla mnie bardzo ważna sprawa. Wiesz coś o nich?
To chyba jacyś bandyci terroryzujący okolice. Miejscowi strasznie się ich boją. Wczoraj przynieśli chłopaka, którego te potwory wychłostały lamią.
Lamią?
Myjskim batogiem, batem z małymi kolcami i zadziorami. Po uderzeniu odrywa kawał skóry i mięsa. Lamie są zakazane w większości cywilizowanych krajów. Chłopak bredził coś o wykupnym, pewnie chodziło o jakiś haracz. Chciał iść do Wielebnego. Niestety zmarł w nocy od gorączki.
Dziękuję, Shani. Być może zabawię tutaj dłużej niż planowałem.
Mogę wiedzieć, czemu tak ci zależy na tej salamandrze?
Zabili kogoś, kogo zdążyłem polubić. I okradli mnie.
W takim razie nie chciałabym być w ich skórze.
<laughs> Dobra.
Bywaj.
Kurde, nara. Idziemy poza bramę. Zamknięte? No dobra, podnieśmy to. No. Zobaczmy zadanie, co ja mam zrobić. E, żeby... Aha. Do Wielebnego. No dobra, chcę iść do Wielebnego. Czy tu jest jakiś klucz może, czy coś? Zamknięte, no. Fajnie, że ognisko. No ale ja kurde bym chciał stąd wyjść.
Ciężka służba.
O, i gituwa. Podróżny kupiec. Okej, czyli dobrze. Co się tak... O, gól. Dobra, poczekaj, bez... Eee. Kurde, już myślałem, że ten ziomek chce mi nawalić. Dobra, fajnie, drop jakiś jest. Wielkie oczy. Dobra, gdzie wielebny?
Różno. Jakaś tam pierdoła. Okej, dobra. Z górem nie chce mi się walczyć, to za tylko z nim schodzi. Co? Serio? Kiedy ty się pojawiłeś? Kurde, ile tych psów jest tutaj, masakra. Dobra, stabilnie do przodu. Łerwielebny, łerwielebny. Domki śmieszne X D. Nowy region Podgrodzia. Mhm. Masno. Chłopska milicja. Oho, oho, milicja.
Stój, przybłe, znaczy człowie... E, kimżeś jest?
Wiedźminem, jak zauważyłeś.
A my jesteśmy milicja. Porządku pilnujem.
Nie przeszkadzajcie sobie, już idę.
Musimy zobaczyć, czy aby chory nie jesteś.
Mam immunitet. Jestem odporny na choroby zakaźne.
Ja tam nie wiem nic o żadnych immunitach. Sprawdzić musim.
Jak?
No, oglądnąć musim. Wyglądacie paskudnie, ale chyba zdrowo. A możecie przejść.
Bywajcie.
Oho. Dobra, bo ty kurde zaraz padniesz. No właśnie. Co za nuby. Co to za milicja, jak wypadacie na dwa strzały. No i elegancko. Ale jak już leżał, to tam kurde żaden wyzwanie. O. Wielebny. Siema, siema, wielebny, siema.
Zgiń, przepadnij! Niech spali cię wieczny ogień, czarci synu!
Spokojnie, wielebny. Chcę tylko porozmawiać.
Nie ma o czym.
Jest.
Szukam salamandry, ponoć można ich tu spotkać.
Zabiją nas przez ciebie. Odejdź!
Potrafię się odwdzięczyć.
Co masz na myśli?
Słyszałem, że macie problemy z bestią.
Nic ci do tego.
Jestem wiedźminem, mógłbym wam pomóc.
Był tu ostatnio inny wiedźmin. Zwał się chyba Berengar. Obiecał, że pomoże nam zabić bestię, ale kiedy tylko usłyszał jej skołyt, wziął nogi za pas.
Nie chce mi się w to wierzyć, ale ja nie jestem Berengarem.
Jeśli chcesz, bym uwierzył w twoje dobre intencje, ponieś światło wiecznego ognia do ludzi, by rozjaśniło mroki. Naokoło wsi jest pięć kapliczek.
Nie myślisz chyba, że ogień odstraszy bestię. To nie jest po prostu przerośnięty wilk czy pies.
Wieczny ogień, bluźnierco. Owszem, odstraszy bestię, albowiem powiedziane zostało. Mimo iż mrok w duszy jego, a oblicze potworne, nie sądźcie go pochopnie, albowiem poniesie płomyk nadziei w noc niebezpieczną. Jeszcze tylko w blasku ognia wiecznego bezpieczni będziecie.
Zgoda, ale będzie ci to kosztowało sto orenów.
Niech będzie, ale pamiętaj, wieczny ogień musi zapłonąć nocą we wszystkich pięciu kapliczkach.
Hm. Niezły deal. Spie- połóż świe- pięć świeczek i sto ren.
Inaczej wszystko na nic.
Dobra. Mm.
Szukam mężczyzn z broszą w kształcie salamandry.
Powiedz jeszcze to.
To nie jest mądry pomysł.
Czemu tak myślisz?
Z takimi jak oni nie warto zadzierać, jeśli człowiekowi nie śpieszno na tamten świat.
Wyglądam na kogoś, kto się boi?
Przed tobą był tu inny wiedźmin. Też wyglądał na chojraka. Widzisz go tu gdzieś? Nie? Bo uciekł.
No nie, bo dopiero tu przyszedłem, mordo.
Ja nie mam w zwyczaju uciekać.
Zadzieranie z salamandrą to poważna sprawa, Wiedźminie. Cała wioska się ich boi. I nie bez przyczyny. Dlatego pamiętaj, że musisz przekonać nie tylko mnie, ale również pozostałych mieszkańców.
Co mogę w takim razie zrobić?
Jeśli o mnie chodzi, to chciałbym, żebyś zajął się sprawą bestii. Żeby przekonać pozostałych, powinieneś udać się do Oda, Mikula i Harena. Zobaczymy, czy poradzisz sobie z ich problemami.
Odo, Mikul, Haren? To jakieś ważne osobistości?
Wszyscy mieszkają na Podgrodziu od dziecka. Znamy ich i szanujemy. Odo od niedawna jest bogaty, Haren jest kupcem, a Mikul pracuje w straży miejskiej. Zdobądź ich zaufanie, a reszta mieszkańców też ci zaufa.
Zobaczymy.
Czekaj, nie zaufają ci, jeśli nie będą wiedzieli, że ja cię przysyłam. Pokazuj im ten sygnet wiecznego ognia.
Okej, dobra. Ciekawe będzie to. Sygnet na palec. Szlachta wiedźmińska. Dobra, widzowie, dzięki za oglądanie. To tyle na dzisiaj. Co do następnego. Jojo, siemano.